Witam Cię bardzo serdecznie, ja nazywam się Sylwia Matuszny i dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci kilka słów o dezynfekcji i sterylizacji narzędzi do terapii logopedycznej, które możesz wykorzystywać w warunkach domowych. Zacznijmy od tego, czym różni się dezynfekcja od sterylizacji. Dezynfekcja to jest właśnie odkażanie. Jej zadaniem jest niszczenie wszelkich drobnoustrojów, które znajdują się na danym sprzęcie, które wykorzystałaś właśnie do pracy ze swoim dzieckiem. Ważne jest to, że dezynfekcja dotyczy nie tylko przedmiotów, może dotyczyć również powierzchni płaskich, użytkowych, takich jak na przykład materace, krzesła, stoły i tym podobne. Zdezynfekowane przedmioty nie muszą być jałowe, czy nie muszą być przechowywane w szczelnie zamkniętych pojemnikach, po to, by te jałowości nie utraciły. I dezynfekcja jest dla nas do warunków domowych w zupełności wystarczająca, dlatego że sprzęty do terapii miofunkcjonalnej i logopedycznej nie przerywają ciągłości tkanek. Sterylizacja to właśnie wyjaławianie. Jej zadaniem z kolei jest niszczenie wszelkiego rodzaju mikroorganizmów. Narzędzia po sterylizacji są jałowe i by tą jałowość zachować, trzeba i jest taka konieczność, by przechowywać je w szczelnie zamkniętych pojemnikach opisanych datą. Sterylizacji poddawane są narzędzia na przykład w szpitalach bądź u stomatologów. Do sterylizacji może służyć na przykład autoklaw, natomiast jest to sprzęt dość drogi, kosztuje około kilku tysięcy złotych, mniej więcej około 4 do 8 nawet. Natomiast nie ma takiej konieczności w stosowaniu go w terapii do sprzętów w terapii logopedycznej, dlatego że zasada działania autoklawu to jest właśnie bardzo wysoka temperatura, która niestety może uszkodzić nasze końcówki, a nawet je całkowicie roztopić, jednocześnie przy okazji niszcząc całkowicie. Jeżeli chodzi o zasady dezynfekcji w domu, czyli pracujemy z naszym dzieckiem, mamy może jakiś lip button, może jakąś końcówkę do wibratorka logopedycznego i nie za bardzo wiemy, jak to porządnie wyczyścić. No to już spieszę z pomocą. Pierwsza rzecz jest taka, że dane narzędzie, mamo, tato, stosuj zawsze do ćwiczeń z jednym dzieckiem. Jeżeli pracujesz z dwójką dzieci, to niech każdy ma swoje narzędzia w opisanym osobnym pojemniczku. Po ćwiczeniach umyj narzędzie pod bieżącą wodą z wykorzystaniem środka do mycia naczyń, tak jak myjesz łyżeczki po zjedzonym na przykład budyniu. Możesz również wykorzystać spray do dezynfekcji. Takie spraye kupisz na Allegro. A tutaj masz takie zdjęcie, świetnie sprawdza się spray na przykład Medisept. Wystarczy spsikać dane urządzenie, dany wibrator logopedyczny bądź końcóweczkę i wytrzeć do sucha ręcznikiem papierowym bądź chusteczką jednorazową. Świetnym sposobem na dezynfekcję jest również użycie zmywarki. Jeżeli posiadasz zmywarkę, to na pewno jest w niej kosz na sztućce bądź taki koszyczek mniejszy. Możesz tam wsadzić końcóweczki do wibratorów logopedycznych, natomiast pamiętaj, by nie używać w tym trybie mycia, gdzie te końcówki są myte, trybu suszenia naczyń. Jeżeli chodzi o inne sposoby dezynfekcji, bo możesz przecież nie mieć tej zmywarki, bądź nie chcesz koniecznie używać z trybem suszenia naczyń, więc inne sposoby to sprawdzić się również wygotowanie końcówki w wodzie przez około 2-3 minuty. Pamiętaj tylko, aby później zostawić naszą końcówkę do momentu ostygnięcia. Czyli stawimy sobie mały rondelek, gotujemy tam około pół litra wody. W momencie, kiedy woda się zagotowywuje, przykręcamy gaz bądź ilość kresek na płycie indukcyjnej i przez 2-3 minutki zagotowane wrzucamy tam właśnie nasze końcówki. Przez ten czas czekamy, aż się zdezynfekują. Potem osuszamy narzędzie, osuszamy końcówkę i przechowujemy ją w zamknięciu, na przykład w plastikowym pojemniczku bądź w woreczku do kolejnego użycia. A teraz zobacz krótki filmik, jak ja myję, szoruję porządnie końcówkę Animal Tips. Mam nadzieję, że już wiesz, jak przeprowadzić dezynfekcję swoich narzędzi, a po narzędzie zapraszam Cię do sklepu Arante. Do zobaczenia!